Drodzy Państwo, znajdujemy na targach Tour Salon w Poznaniu, na których tak jak co roku Powiat Tomaszowski wspólnie z Łódzką Organizacją Turystyczną i Urzędem Marszałkowskim w Łodzi wystawiamy swoje stoisko i promujemy ziemię tomaszowską i ziemię łódzką. Tegoroczne targi przyciągnęły dużą liczbę osób, bardzo dużo wystawców zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Targi te cieszą się dużą popularnością, gdyż są to największe targi w Polsce. Odbywają się one zawsze na przełomie października, listopada. W tym roku nie tylko powiat tomaszowski jest wystawcą, również wystawia się miasto Tomaszów, gdzie promuje swój nowy produkt, jakim jest okrąglica tomaszowska. Podczas tegorocznych targów ziemię tomaszowską promujemy poprzez rozdawnictwo materiałów takich jak informator turystyczny, Składanka o agroturystyce. Zapraszamy wszystkich Państwa do odwiedzenia naszego powiatu, promując nasz album Ziemia Tomaszowska. Nowym wydawnictwem, które promujemy na targach, są, szlak, są szlaki turystyczne, które wydaliśmy w tym roku, jak również szlaki bunkrem Konewki. W związku z tym, iż są to targi międzynarodowe, promujemy również tutaj naszą ulotkę Tomaszów Zaprasza w dwóch językach, w wersji angielskiej i wersji niemieckiej.
W tym roku gościmy między innymi powiat tomaszowski, który jest bardzo aktywny w tej sferze działalności i na stoisku obsługa bardzo profesjonalna i ciekawe materiały. Także ten region naszego województwa wyrasta no, na jeden z wiodących, chociażby wynika to z tego, że um, ma określone walory turystyczne, ale jednocześnie w powiecie, w starostwie są ludzie, którzy myślą o rozwoju turystyki i włączają się w działania e, samorządu wojewódzkiego.
Koncepcja, którą przyjęliśmy kilka lat temu, mianowicie taka, że jesteśmy wspólnie z całego regionu na jednym stoisku, no, przynosi swoje efekty. Po raz kolejny odebraliśmy nagrodę za najlepsze stoisko na targach. Ponadto uczestniczymy w bardzo interesujących seminariach, konferencjach i spotkaniach. Spotkania te dają szansę na stworzenia również sytuacji większej współpracy między regionami. Bardzo owocnie zapowiadają się kontakty z Mazowieckiem, gdzie, chociaż dam przykład jeden, łączy nas rzeka Pilica i tutaj a, mamy bardzo daleko idące wspólne plany po to, żeby tę rzekę e, udostępnić turystom niezależnie od granic, przez jakie ona e, przepływa. E, Warto również podkreślić e, sytuację taką, że województwo łódzkie na tych targach było bardzo aktywne, kiedy mówiliśmy o wypoczynku dzieci i młodzieży i o sposobach skoordynowania działań w tym zakresie wynikających z dwóch ustaw. Ustawy oświatowej i usługach turystycznych. Jednym słowem mogę powiedzieć, że tegoroczny pobyt był bardzo owocny. Sądzę, że to będzie kolejny krok do przodu, jeśli chodzi o rozwój turystyki w naszym regionie i możliwość promocji naszego regionu i wszystkich gmin i miast, które e, e, pięknieją.
Poznań, październik dwa tysiące jedenasty rok. Kolejne targi turystyczne, yy, międzynarodowe targi turystyczne w Poznaniu. Ziemia łódzka, łódzkie obecne, ziemia tomaszowska obecna w Łódzkiem. Jak co roku, tak żeby się to nie stało tradycją, że Łódź, region łódzki zdobywa wyróżnienie czy pierwszą nagrodę za, za stoisko, za, za aranżację stoiska. I powiem, no znowuż też zasługa to y, ziemi tomaszowskiej, powiatu tomaszowskiego, dlatego że, że stoisko w ramach regionu łódzkiego, stoisko y, tomaszowskie jest bardzo atrakcyjne. No, już nie mówię o dziewczynach, które, które na tym stoisku są, pracownice Starostwa Powiatowego, ale o materiałach, które, które na tym stoisku są, materiałach kolorowych, materiałach przyciągających wzrok swoimi atrakcjami turystycznymi.
Odpowiedzi są prawidłowe i nagrodę wygrywa pan Tomasz Koń. Zapraszamy jednocześnie do odwiedzenia naszego powiatu.
I naszego biura.
Zapraszamy. Losujemy teraz pani Magda Adamczyk.
Mieszka Poryt.
Pery. Kawalkowa. Gratulujemy serdecznie. I zapraszamy do wzięcia udziału w naszym konkursie. Dzisiaj będzie jeszcze jeden konkurs o szesnastej trzydzieści, losowanie nagród. Nagroda specjalna. Gratulujemy wygranej. Proszę bardzo. Dodatkową atrakcją dla odwiedzających stoisko Ziemi Tomaszowskiej jest konkurs organizowany codziennie. W ramach tego konkursu zadajemy trzy proste pytania z wiedzy o naszej ziemi, o naszych atrakcjach turystycznych, o naszych zabytkach. Nagrodami w konkursie jest album Ziemia Tomaszowska oraz zestaw, zestaw gadżetów, które rozdajemy podczas tegorocznych targów.
Na świecie. Województwo łódzkie, gmina Ujazd, powiat tomaszowski. Serdecznie zapraszam wszystkie osoby, które chciałyby się dowiedzieć czegoś więcej na temat świata owadów, Czy też zaraz do Krainy Zimowej, która rusza czwartego grudnia. Kraina dwa bieguny, zwierzęta Arktyki i Antarktydy w jednym miejscu, do tego olbrzymie przerażające yeti, Eskimosi oraz wielkie iglo. Atrakcji naprawdę wiele. Bardzo miło zaprosić do miejsca tak niezwykłego, które powstało w tak pięknym rejonie, jakim jest właśnie region tomaszowski. Zapraszam szkoły oraz całe rodziny. Jestem właścicielem i, i pomysłodawcą tegoż przedsięwzięcia, wykonawcą owadów, które stanowią główną atrakcję w parku Mikrokosmos. Jest mój starszy brat, absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Wszystkie owady posiadają rekomendacje profesorów entomologii, zresztą wiernie odzwierciedlone, także stanowią doskonały materiał dydaktyczny. Sam pomysł narodził się w mojej głowie, jestem biologiem, przyrodnikiem z zamiłowania, także właśnie stąd jest coś innego, coś niezwykłego. Owady są znacznie większe, są od dwóch metrów do ośmiu metrów nawet, także serdecznie zapraszam do odwiedzin, może najpierw naszej strony internetowej w w w kropka mikrokosmos kropka edu kropka p l i do samych odwiedzin parku.
Znajdujemy się na targach poznańskich, targach Investa Hotel. Ja reprezentuję firmę Ceramika Paradyż, nazywam się Katarzyna Ciesielska i zajmuję się w firmie reklamą. Przyjechaliśmy tutaj, aby zaprezentować nasze najnowsze kolekcje, a także te kolekcje, które cieszą się największym zainteresowaniem wśród kupujących. Oczywiście nasze stoisko jest urządzone w taki sposób, aby wyeksponować nasze, nasze kolekcje. Stoisko to zostało docenione przez organizatorów tutejszej imprezy. Zdobyliśmy nagrodę za najlepsze stoisko, co po raz kolejny, myślę, utwierdza wszystkich w przekonaniu, że Ceramika Paradyż w kwestiach designu, w kwestiach wyposażenia cały czas jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie.